Witajcie, drodzy przyjaciele, porozmawiajmy o problemach Toyoty Corolli. Toyota Corolla była oferowana jako wariant hatchback z trzema i pięcioma drzwiami, sedan oraz pięciodrzwiowe kombi. W naszym kraju najpopularniejszym silnikiem jest silnik benzynowy 1,4 lub 1,6 litra, moc 98 i 110 km oraz silnik wysokoprężny 2,0 litra o mocy 90 km. Po modernizacji w 2004 roku wprowadzono bardzo ekonomiczny silnik wysokoprężny 1,4 litra o mocy 90 km, który zużywa mniej niż 4 litry paliwa na otwartej drodze. Jeśli chodzi o benzynę, lepszym wyborem jest większy silnik, ponieważ jest bardziej temperamentny i zużywa tyle samo paliwa, co mniejszy, natomiast w przypadku oleju napędowego najlepszym wyborem jest silnik 2.0, który ma dużą moc i moment obrotowy, a zużywa około 6 litrów. Silniki benzynowe są bardzo niezawodne, a bardziej zaawansowani inżynierowie silników wysokoprężnych zapisali wymagane interwencje serwisowe przy turbinie, zraszaczu i pompie wysokiego ciśnienia. Nie będziesz żałować wyboru tego modelu. Toyota Corolla ze skrzynią automatyczną działa równie dobrze, jak w znacznie droższych samochodach, a skrzynia manualna płynnie zmienia biegi. Właściciele Toyota Corolla najbardziej docenia komfort, dynamikę jazdy i funkcje bezpieczeństwa, a mniej imponuje jej design i estetyka. Jeśli chodzi o osiągi, opinie są różne, niektórzy są wystarczająco mocni, podczas gdy inni chcieliby, aby Toyota Corolla miała mocniejszy silnik. Zalety Toyota Corolla: niskie zużycie paliwa, udobność, ostateczne leczenie, mnóstwo funkcji bezpieczeństwa, niezawodny, grzywa Toyota Corolla. Silniki benzynowe mają bardzo wysokie zużycie oleju z powodu usterki fabrycznej bloku silnika. Błąd jest rozwiązywany przez autoryzowany serwis. Częste problemy z siłownikiem w modelach ze skrzynią automatyczną. Typowe problemy związane z przedwczesną awarią łożysk alternatora. Reflektory w modelach sprzed liftingu przygasają. Niektóre modele mają problemy z ogrzewaniem kabiny, które nie nagrzewa jej wystarczająco.